Alert, alert! Odpalamy protokół Król przerywa milczenie. To jest, proszę Państwa, moment, na który czekała cała Polska. Po miesiącach, a może nawet latach medialnej burzy wokół sensualnych tańców Anny Lewandowskiej głos zabrał on. Król, kapitan, mąż, sam Robert Lewandowski. Pamiętacie te wszystkie filmiki? Tę bachatę, te zmysłowe ruchy z obcymi mężczyznami? Pamiętacie te tysiące komentarzy? Biedny Robert, jak on to znosi? Co on na to? Wszyscy czekaliśmy na jego reakcję. Myśleliśmy, że milczy, bo jest mu wstyd. Albo że jest zazdrosny, albo że szykuje rozwód. Aż tu nagle Pudelek publikuje ekskluzywny wywiad i pada to historyczne, legendarne zdanie. Zapytany o te tańce, Robert Lewandowski ze stoickim spokojem przyznał. W końcu się wkurzyłem. Bum! Słyszycie to? Król się wkurzył! Mamy to! To jest ten dramat, na który czekaliśmy. Ale, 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 spokojnie. Nie otwierajcie jeszcze szampana. Bo myślicie, że on się wkurzył na Anię? Że tupnął nogą i powiedział dość tych pląsów? O nie, nic bardziej mylnego. To jest brand Lewandowski Incorporated. Tu wszystko musi być perfekcyjne. Okazuje się, że Robert wkurzył się na nas, na media, na internautów, na Pudelka, na alert celebrycki. Wkurzył się na to, że ludzie śmieją robić aferę z niczego. Co za piękny P R-owy piruet. To jest, proszę Państwa, arcydzieło, to jest mistrzostwo świata w gaszeniu pożaru. On się nie wkurzył na to, że jego żona publicznie ociera się o instruktora. On się wkurzył na to, że my śmiemy to komentować. Dalej jest jeszcze lepiej. Robert mówi, że on ufa Ani, że to jest jej pasja, że on nie ma z tym problemu. My w Alercie Celebryckim jesteśmy oczywiście głęboko wzruszeni. Ale też jako cyniczni analitycy doskonale rozumiemy, co tu się właśnie stało. To jest klasyczne damage control. Robert Lewandowski to nie tylko mąż, to jest prezes firmy Lewandowski S A. I ta afera taneczna po prostu źle wpływała na wizerunek firmy. Zbyt wielu ludzi zaczęło postrzegać go jako pantoflarza, a to jest złe dla biznesu. Więc król musiał zabrać głos. Musiał uciąć spekulacje, musiał pokazać, że on tu kontroluje sytuację, że to nie jest tak, że Ania robi co chce. To jest tak, że on jej na to pozwala, bo jej ufa.
To jest piękna medialna gra i my, szczerze mówiąc, jesteśmy trochę rozczarowani. Liczyliśmy na prawdziwą, rodzinną dramę, a dostaliśmy oświadczenie rzecznika prasowego. Co myślicie? Wierzycie w ten spokój i zaufanie? Czy to jednak była P R-owa ustawka, żeby zamknąć nam usta? Czekamy na wasze opinie i subskrybujcie, bo my będziemy patrzeć, czy Ania teraz teraz przestanie tańczyć.